Hej kolego, co u ciebie?
Miło cię znów widzieć, drogi przyjacielu.
Przyszedłem tylko odwiedzić cię na chwilę i upewnić się, że dobrze ci idzie z twoimi dziełami. Widziałem, że coś tu robiłeś. Czy to był reset? Nie wyglądasz na zmotywowanego.
Nie, zrobiłem coś innego. Chyba jestem trochę perfekcjonistą. Ja, ja przepraszam. Chcę użyć pełnego potencjału mojej mocy dla czegoś, o czym myślałem przed.
Jakiej mocy?
Jesteś pewien, że chcesz to zobaczyć? Moc do kompletnej zmiany linii czasu. Sama rzeczywistość alternatywnego uniwersum. Tak zadziała to w moich przyszłych eksperymentach. To jak gra, którą chcę odkrywać.
Moc do kompletnej zmiany? Nie wiem, to chyba nie w porządku.
To nie złamie rozejmu między tobą a tą osobą. Ja chcę dla nich jak najlepiej. Proszę, chcę, abyś zrozumiał. No, zawsze marzyłem o to, stworzeniu czegoś jak to i dzięki tobie mam wytrwałość, której potrzebowałem. Jestem pewien, że obojga z nas będzie miało z tym, z tym zabawę. Możemy grać kiedykolwiek, gdziekolwiek. To będzie najlepsza rzecz, jaką tylko widziałeś. Wpis numer zero. Linia czasu numer dwa. Nadpisałem poprzednią linię czasu z nową historią. Dzieci będą otoczone przez moje dzieło. Tylko nie kolejny raz, powiedziało jedno z nich. Nie akceptuję takich słów w moim świecie. To piękny dzień, gramy z braćmi na zewnątrz. Co to za twarz, drogi synu?
Nie byłbym zawiedziony, gdyby ktokolwiek pamiętał coś, co stało się dawno temu.
Coś z przeszłości? Niestety masz rację, młodzieńcze. Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Ale jeśli coś naprawdę złego stało się wcześniej, nie powinieneś być przez to zawiedzony. Uczenie się z przeszłości, nie pozwalanie, by stało się to znów. Nie pozwól, by to uczyniło cię więźniem. Jesteś ludzkim dzieckiem, które musi być szczęśliwe. A ja jestem starym potworem, chcącym być dla ciebie jak najlepszym tatą. Więc co powiesz? Możemy pomóc ci stworzyć trochę lepszych wspomnień na przyszłość?
Oczywiście, tato. Jeju, nie rozumiem, jak ktokolwiek może nosić tu tyle ubrań w lato. To musi być jak płynięcie w piekle, prawda, Sans?
No, sprzedałem całe pudło przeciwsłonecznego kremu testowanego przeze mnie.
Ich skóra będzie bardzo bezpieczna.
<laughs> Dobrze widzieć twojego brata uśmiechającego się i cieszącego z innymi.
To trochę ironiczne. Pamiętasz, o czym rozmawialiśmy kilka lat temu? Jak to możliwe, żeby ktoś bez jakiejkolwiek empatii mógł stworzyć kogoś tak dobrodusznego jak Asgore? Chara i ja nie umiemy całkiem zrozumieć X-Gastera, ale jesteśmy wdzięczni, że dał nam coś lepszego niż sobie.
Czy to dobrze, że to wiem, ziomek? Coś ci zdecyduje to wszystko skończyć. Co możemy dla was zrobić?
Chara ma kogoś, kto pomaga mu być silniejszym. Ja mam kogoś niezawodnego, kto umie mnie słuchać. Jeśli coś się stanie, możemy zwalczyć ten ból. Nieważne jak będzie się starał, nie może sprawić, abyśmy zapomnieli. Ja i mój brat nie jesteśmy jego dziełami.
Wpis numer jeden. Linia czasu numer dwa. Za dużo szczęścia. Z tego punktu widzenia nie będę w stanie stworzyć najlepszej historii w całym multiversum. Może śmierć może uczynić to bardziej interesującym. Każdy wydaje się dotknięty jego stratą, szczególnie dwóch ludzi. Ich reakcja jest warta obserwacji. Atmosfera sprawia, że czuję się tak, jak opisał podekscytowany. Wpis numer dwa. Linia czasu numer dwa. Czy zrobiłem coś okropnego? Nie. Tak powinno wyglądać realne życie. Ewolucja wymaga poświęceń.
Wpis numer trzy. Linia czasu numer dwa. Nic nie zostało. To czas na ponowne nadpisanie historii.
Dość! Myślisz, że to zabawne? Co jeszcze chcesz im zrobić?
Ubiorę to w takie słowa, abyś zrozumiał. Jeśli chcesz zobaczyć swoich przyjaciół znowu, to muszę nadpisać tę linię czasu. Dasz mi proszę działać? Dobrze.